Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Uba. Uba, Żaneta, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy w terenie i jesteśmy w Jerozolimie. Co będziemy dzisiaj w tej Jerozolimie robić? Chciałabym Was zabrać w miejsca, w które normalnie turystów się nie zabiera albo które są mniej popularne, ale są bardzo ciekawe, bo w internecie jest dużo przewodników po Jerozolimie, po takich typowych religijnych i historycznych miejscach, a my dzisiaj pojedziemy do takich, których zazwyczaj w książkach, przewodnikach w internecie nie ma. Zaczniemy sobie dzisiaj od Gazelle Valley, który znajduje się w otoczeniu tutaj jednej z dzielnic i ponoć są tutaj gazele. To aktywiści ekologiczni od lat walczą, żeby nie było tutaj budowanych mieszkań, osiedli i biurowców, co jak wiadomo dzieje się w dużej ilości miast i ziemia jest tutaj nietania. No i zachowali właśnie ten park, w którym są gazele, jako ta taka część z przyrodą, która się nie zmienia i na której nie buduje się kolejnych budynków. Na razie gazel nie zauważyliśmy, ale zauważyliśmy ślady, że są. Także będziemy tutaj chodzić i ich szukać. To nie jest takie zoo, gdzie zwierzęta są w klatkach i można je oglądać zamknięte ku uciesze gawiedzi, tylko one sobie tutaj w swoim naturalnym środowisku biegają i jeżeli nie chcą się pokazywać ludziom, to się nie pokazują. Wspominałam Wam też o tym, że były plany, żeby tutaj wybudować budynki mieszkalne, osiedla, tak jak na przykład stało się tam. To osiedle nazywa się Givat Mordechai i to jest projekt nazywany Holy Land. Jak widzicie, wygląda to dość dziwnie i nie jest spójne z tym, co widzimy na przykład po prawej stronie. No i plany były, żeby też na tej powierzchni tutaj wybudować jakieś osiedla, jednak aktywiści w dalszym ciągu są w stanie zachować ten skrawek, no nie mogę powiedzieć, że zieleni, ale skrawek natury w samym środku miasta w sumie.
Dolina Gazel, po hebrajsku Emek Hatzvaim, rozciąga się na powierzchni prawie 65 akrów. Żyje tu około 55 gazel. Jak wspomniałam wcześniej, aktywiści uchronili to miejsce przed zniszczeniem. Kosztowało ich to wiele czasu, rozpraw sądowych i 8 milionów szekli, które udało się zebrać dzięki ludziom dobrej woli. W 2013 roku rozpoczęto pracę nad zagospodarowaniem tego terenu pod rezerwat, a bramy otworzyły się na pierwszych odwiedzających w marcu 2015 roku. Oprócz gazel żyje tu jeszcze kilka zagrożonych gatunków, np. żółwie greckie. Jeziorko stworzone pośrodku parku przyciąga ptaki, które przylatują do Izraela na sezon zimowy. Park jest otwarty codziennie, również w szabat i święta od godziny 6:30 rano do 17:00. Wejście do parku jest bezpłatne. Nam niestety nie udało się spotkać gazel, ale załączę Wam teraz ujęcie podglądowe. Jeżeli będziecie mieć szczęście, możecie w Dolinie Gazel spotkać takie osobniczki.
Hej Wam, kolejny przystanek to stara stacja pociągów. Kiedyś był tu pierwszy pociąg w Jerozolimie, pierwsza stacja. W tym momencie to miejsce jest przerobione na kafejki, restauracje i takie małe sklepiki z ręcznie robionymi rzeczami. Także pokażę Wam wszystko, jak tu jest i jak wcześniej opowiem Wam o historii tego miejsca. Więc zobaczmy, co tutaj się znajduje.
Hatahana harishona, czyli pierwsza stacja pociągów, powstała pod koniec XIX wieku. Pierwszy pociąg na trasie Jafo-Jerozolima wyruszył 26 września 1892 roku. Towarzyszyła temu wielka ceremonia. Ludzie świętowali to, że odległość, jaką trzeba było pokonać pomiędzy tymi dwoma niesamowicie ważnymi punktami, metaforycznie się skróciła. Wcześniej taka wycieczka zajmowała około 10 dni, a głównymi środkami transportu były osiołki i wielbłądy. Stacja pociągów służyła podróżnym przez wiele lat, ale w latach 60. liczba osób wybierających pociąg jako środek transportu na tej trasie znacznie zmniejszyła się ze względu na otwarcie autostrady numer 1. W latach 90. dochodziło do bardzo wielu wykolejeń wagonów ze względu na kiepski stan szyn. 14 sierpnia 1998 roku po raz ostatni ze stacji wyruszył pociąg, a dzień potem stacja została oficjalnie zamknięta. Przez wiele lat budynek niszczał i stał się celem wandali. Na szczęście Urząd Miasta Jerozolimy zdecydował się ocalić go przed zawaleniem i zainwestował w to miejsce prawie 10 milionów szekli. W maju 2013 roku odnowiona wersja Hatahana harishona została zaprezentowana mieszkańcom. Aż do tej pory jest to miejsce, do którego można przyjść na dobre jedzenie, kawę, drinki. Bardzo często odbywają się tutaj również koncerty i inne wydarzenia kulturalne. Z ciekawostek, pierwsza stacja w Jafo, czyli po drugiej stronie tego połączenia, przeszła bardzo podobny program renowacji i też jest bardzo ciekawym miejscem do odwiedzenia, jeżeli wybieracie się do Tel Awiwu.
Kolejny przystanek to młyn. Jak widzicie, pogoda niestety nam nie dopisała, zastała nas niesamowita ulewa, ale jakoś dajemy radę. Wszystko specjalnie dla Was, więc bardzo proszę, <laughs> subskrybujcie mój kanał i polajkujcie to wideo za moje poświęcenie tutaj dzisiaj. I ten młyn jest bardzo niedaleko, bo około 10 minut od miejsca, w którym przed chwilą byliśmy, czyli starej stacji pociągów.
10 minut piechotą od Hatahana harishona znajduje się wiatrak Montefiore. Został on wybudowany w 1857 roku i służył do mielenia mąki. W środku znajduje się małe muzeum poświęcone fundatorowi, Mozesowi Montefiore. Niestety sam wiatrak okazał się, delikatnie rzecz ujmując, niewypałem ze względu na brak silnego wiatru w tym miejscu oraz na braki konstrukcyjne. Zaprojektowany był pod europejskie ziarno, które wymagało mniej siły napędowej niż to lokalne.
Pomimo tego, powoli i do przodu służył on przez dwie dekady. W tym momencie jest tutaj restauracja oraz taras widokowy, z którego możemy podziwiać mury Starego Miasta.
Ktoś dzisiaj tutaj planował ślub, ale jak widać, pogoda delikatnie rzecz ujmując nie dopisała. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Hej, jesteśmy przed kawiarnią Aroma. Kawiarnie Aroma są bardzo popularne w Izraelu, więc możecie stwierdzić, dlaczego w ogóle przyszliśmy do Aromy, a nie do jakiejś tam małej kawiarni, która nie jest sieciówką. Dlatego, że jest to pierwsza Aroma, czyli historyczna Aroma, jaka została otworzona w Izraelu. Jest ona właśnie tutaj, w Jerozolimie.
Pierwsza w Izraelu kawiarnia sieci Aroma została otwarta w 1994 roku na ulicy Hillel w Jerozolimie. Ten oddział jest warty uwagi ze względu na to, iż jest otwarty 24/7, co w Jerozolimie nie jest takie oczywiste ze względu na obostrzenia dotyczące zamykania biznesów na czas szabatu. Kawiarnia ta nigdy nie jest pusta, zazwyczaj przesiadują tu turyści, którzy zatrzymali się w pobliskich hostelach lub mieszkańcy Jerozolimy, którzy nie mają zbyt wielu alternatyw podczas szabatu w tej części miasta.
W Aromie, jak to w Aromie, rzeczy są takie jakby w Polsce w Starbucksie albo w innych takich sieciówkowych kawiarniach. Dzisiaj mam sałatkę, jest też chleb, mam swoje sojowe latte, a Nir ma kanapkę z omletem i Starbucksową kawę. Także zabieramy się za jedzenie i idziemy dalej zwiedzać.
Czas na spacer w kierunku Starego Miasta. Kierujemy się w stronę Jaffa Gate i mijamy Mamila, ulicę pełną sklepów, coś w stylu Oxford Street w Londynie. Możecie tu znaleźć wszystkie popularne sieciówki, sklepy z towarami luksusowymi, np. Dior lub Factory 54, ale są też butiki lokalnych projektantów. Tak więc jeżeli macie trochę wolnej gotówki i chcecie ją roztrwonić, jest to idealne miejsce.
Hej, kolejny przystanek. Jest tu Kościół Jezusa Chrystusa. Jeżeli nie interesujecie się religią, też możecie tutaj przyjść, ponieważ jest tu bardzo fajna, bardzo ładna kawiarenka, która nie jest droga jak na warunki <laughs> izraelskie. W środku jest przepięknie, są bardzo mili ludzie, bardzo miła obsługa. Dodatkowym plusem jest to, że na tyłach tej kawiarenki jest bardzo piękny ogród z piękną architekturą, jest właśnie ten kościół, więc można sobie tutaj przysiąść. Nie ma zbyt wielu turystów póki co, więc to jest takie ciche miejsce, kiedy już wejdziecie do Starego Miasta. Bardzo polecam na szybką kawę i ciacho, a my lecimy dalej.
Kościół Chrystusa w Jerozolimie znajduje się przy samym wejściu do Starego Miasta w okolicy Jaffa Gate. Należy on do kościoła anglikańskiego, a zbudowany został w stylu neogotyckim w XIX wieku. Celem tej budowy miało być konwertowanie ludności żydowskiej na chrześcijaństwo. Upodobniono go więc do synagogi, unikając typowo chrześcijańskich elementów zdobniczych. Wnętrze ozdabiają abstrakcyjne witraże, brak krzyża oraz przedstawień postaci ludzkich i typowego ołtarza. Jest za to menora, hebrajskie napisy i żydowskie symbole, a centralne miejsce zajmuje Biblia. Ja osobiście polecam przyjść tutaj w porach wiosenno-letnich, aby napić się kawy w ich ogródku, który jest naprawdę piękny. Szybki przystanek na coś słodkiego, Jafar Sweets, które znajduje się w centrum Starego Miasta w dzielnicy muzułmańskiej. Według naszego lokalnego przewodnika podają tutaj najlepsze knafę i baklawę w całym kraju. Polecam spróbować. Dajcie mi znać w komentarzach, czy przewodnik miał rację.
Jesteśmy na ostatnim piętrze hotelu Hashimi, który ma tutaj właśnie dach, na którym można sobie siedzieć. Jedzą tutaj śniadanie, ale co najważniejsze, stąd mamy widok na Al-Aksę i na całe Stare Miasto, wszystkie dachy tutaj. Jest naprawdę tutaj przepięknie i ten dach ma okna 360 stopni dookoła, także jest ciepło, <laughs> nie jesteśmy narażeni na deszcz, tak jak się działo przed chwilą na ulicach. I naprawdę to jest przepiękne miejsce, żeby sobie usiąść z kawą i zobaczyć Jerozolimę z takiej perspektywy, której zazwyczaj nie widzimy, bo widzimy ją z dołu. Także polecam Wam albo zatrzymanie się w tym hotelu, albo po prostu przyjście tutaj, zapytanie się na recepcji, czy nie możecie wypić sobie po prostu kawy i pooglądać widoków. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda i oczywiście lecimy dalej do następnego naszego przystanku.
Hotel Hashimi jest zlokalizowany w prawie 300-letnim budynku w samym sercu dzielnicy muzułmańskiej. Z dachu możemy podziwiać meczet Al-Aqsa, Via Dolorosa, czyli drogę krzyżową, Górę Oliwną, Bazylikę Grobu Świętego oraz ścianę płaczu. Naszym kolejnym przystankiem jest hospicjum austriackie w Jerozolimie. Jest to pierwszy i najstarszy dom pielgrzyma na terenie Izraela. Możecie wynająć tutaj pokój na swój pobyt w Jerozolimie, ale jeżeli jesteście tu tylko przelotem, naprawdę warto tu zajrzeć. Głównie ze względu na kawiarnię, która znajduje się na parterze budynku i do której przynależy naprawdę uroczy ogród. Jest tu serwowany austriacki, prawdziwy sztrudel, jak również kawa, herbata i inne słodkości.
Więc jest i sztrudel, jest kawa i to sztrudel.
No, but with the coffee it's more.
Niestety ja dzisiaj go nie spróbuję, bo ciągle jestem na diecie bezcukrowej, ale mam tutaj testera sztrudla, więc smacznego.
Smacznego!
W 1859 roku pierwszy konsul austriacki Józef Pizzamano zainicjował budowę tej inwestycji. Na początku znajdował się tu właśnie dom pielgrzyma, mały szpital i kaplica. Jak widzicie, architektura i wystrój znacznie odbiega od typowego budownictwa w Izraelu. Hospicjum było zaprojektowane pod ówczesne trendy wiedeńskie i dlatego można się tu poczuć jak w Europie. Samo miejsce przyciągało licznych mniej lub bardziej znanych gości, wśród których był na przykład polski malarz Jan Styka czy cesarz Austrii Franciszek Józef I.
Hej, nadaję dla Was tuż przed zachodem słońca, zaraz zaczyna się szabat, więc pewnie będziecie słyszeć dużo trąbienia, ponieważ ludzie śpieszą się do domów. Jesteśmy na dachu austriackiego hospicjum i widok stąd również jest nieziemski. To jest trochę bliżej do al-Aqsa, które widzicie tu z tyłu. Wstawię Wam też przebitki. I jest coś w tym magicznego, bycie tutaj przed samym zachodem słońca w piątek. Także jeżeli będziecie tutaj, będziecie zwiedzać te najbardziej turystyczne miejsca, bardzo polecam Wam wejść. To wejście kosztuje tutaj 5 szekli i po wypiciu dobrej kawy, po zjedzeniu ciasta, wejdźcie sobie na ten dach, bo jest naprawdę nieziemsko. I to są widoki jak z pocztówki, a nie wiem, czy jakikolwiek przewodnik Was tutaj zaprowadzi, także bardzo polecam to miejsce.
Hej, szybki update, to nasza ostatnia stacja. Jesteśmy przy hotelu American Colony i idziemy tam do baru, który znajduje się w piwnicach, który jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Jest bardzo międzynarodowa atmosfera, dużo dyplomatów tu przychodzi, ponoć szpiegów. <laughs> Także idziemy się czegoś tam napić i pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Także ostatnia stacja w Jerozolimie. Jeżeli będziecie chcieli tu przyjechać, zostawię Wam też linka na dole, bo wydaje mi się, że warto takie miejsce odwiedzić.
American Colony Hotel jest naprawdę bardzo unikatowym miejscem w Jerozolimie. I nie obawiajcie się, żeby tu wejść, nie musicie płacić ponad 1000 zł za noc. Możecie, tak jak my, odwiedzić ich bar wchodząc z tak zwanej ulicy. Ceny w barze nie odbiegają od tych na mieście, więc nie powinniście dostać zawału serca płacąc rachunek. Sam budynek powstał w XIX wieku i na początku był własnością ottomańskiego paszy Al-Husseiniego, który mieszkał tu ze swoimi czterema żonami. Po jego śmierci budynek przechodził z rąk do rąk, aż trafił w posiadanie rodziny Spaffordów. Dyplomaci upodobali sobie tę miejscówkę ze względu na jej neutralne podejście do konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Wśród gości hotelu były takie osobistości jak Winston Churchill, Bob Dylan, Tony Blair, Peter Ustinov, a plotki głoszą, że Mordechai Vanunu miał tutaj karnet na basen.
Hej Wam, witam się z Wami już z samochodu. Jest trochę późno, 6:40, ale ze względu na to, że już jest końcówka listopada, jest ciemno. Jesteśmy mega zmęczeni i trochę wymoczeni przez pogodę i przez deszcz, który nas zastał. Mam nadzieję, że ten przewodnik Wam się spodobał. Oczywiście Jerozolima jest pełna innych miejsc, które są warte odwiedzenia i nie sposób było w jeden dzień obskoczyć wszystkiego. Także być może wrócę tu jeszcze i nagram dla Was kolejne części. Dajcie mi znać, czy jesteście takim filmem zainteresowani. W międzyczasie bardzo proszę, żebyście zasubskrybowali mój kanał, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który pojawi się na moim kanale. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuki w górę i dajcie znać w komentarzach, które miejsce najbardziej Wam się spodobało. Póki co żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!